Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Marka. Jezus wziął ze sobą Piotra, Jakuba i Jana i zaprowadził ich samych osobno na górę wysoką. Tam się przemienił wobec nich. Jego odzienie stało się lśniąco białe, tak jak żaden na ziemi folusznik wybielić nie zdoła. I ukazał się im Eliasz z Mojżeszem, którzy rozmawiali z Jezusem. Wtedy Piotr rzekł do Jezusa: Rabbi, dobrze, że tu jesteśmy, postawimy trzy namioty, jeden dla Ciebie, jeden dla Mojżesza i jeden dla Eliasza. Nie wiedział bowiem, co powiedzieć, tak byli przestraszeni. I zjawił się obłok osłaniający ich, a z obłoku odezwał się głos: To jest mój Syn umiłowany, Jego słuchajcie. I zaraz potem, gdy się rozejrzeli, nikogo już nie widzieli przy sobie, tylko samego Jezusa. A gdy schodzili z góry, przykazał im, aby nikomu nie rozpowiadali o tym, co widzieli, zanim Syn Człowieczy nie powstanie z martwych. Zachowali to polecenie, rozprawiając tylko między sobą, co znaczy powstać z martwych. Oto słowo Pańskie. Moi drodzy, ta scena z przemienieniem powtarza nam się wielokrotnie. Ona się powtarza przez każdy Wielki Post, no i przez święto Przemienienia Pańskiego, które obchodzimy, przypomnijmy sobie kiedy? Brawo, 6 sierpnia, tak jest. 6 sierpnia i też ta lekcja jest też wtedy czytana. Natomiast no, ruszmy to dzisiaj od takiej strony, mianowicie, że to odzienie było lśniąco białe i chciał postawić trzy namioty. <clears throat> Piotr. To lśniąco białe było, tam jest użyte greckie słowo, które odzwierciedla mianowicie miedź polerowaną, bądź też lustro, które odbija słońce, tak jak dzisiaj ono świeci. No tak intensywny blask, jak na przykład tutaj właśnie przechodziłem i tutaj dwie osoby były właśnie tak skąpane w tym słońcu i musiały okulary założyć, bo ono po prostu jest tak intensywne. Taki bił blask od Pana Jezusa, co spowodowało, że oczywiście, że oni byli zachwyceni, ale jednocześnie przestraszeni. Tutaj się pojawia takie określenie filozoficzne dotyczące, teologiczne, dotyczące dwóch rodzajów Pana Boga, który się objawia w Piśmie Świętym, a więc mianowicie Pan Bóg, który jest przerażający, czyli tak zwany tremendum i fascinans, czyli wspaniałący, czyli zachwycający. Taki, który wprowadza ten tremendum, to jest to przerażenie, tak?
To jak się oni tam na przykład to jest ten element, kiedy Mojżesz był na Synaju i oni się, i góra drżała, tak, oni przerażali, mówili: idź tam i rozmawiaj z nim, bo my się boimy, tak? A z drugiej strony mamy te elementy również udziału Pana Boga, który działa przez uzdrowienia, przez różnego rodzaju cuda, powiedzmy na przykład jak przejście przez Morze Czerwone. Więc to są rzeczy, które jakby to są te elementy, które tu pojawiają się w tej narracji. Więc chciałbym dotknąć tej kwestii dotyczącej owego namiotu, tego aspektu, z którym wyraża Piotr. Piotr chce zatrzymać chwilę. To jest tak mniej więcej tak, jakbyśmy to dzisiaj wspaniale świecące słońce, po tej szarudze, którą mieliśmy ostatnimi czasy, takiej depresyjnej, no to po prostu chciałby człowiek zatrzymać to słońce i chciałby tę aurę zatrzymać, aczkolwiek proszę pamiętać, że w naturze wszystko zmierza ku środkowi. Więc ostatnio tam wysłuchałem, też akurat jechałem taksówką i pan miał włączoną Radio Classic i tam była informacja z Radia Poznań, że oni lansują poznańskie tereny w Arabii Saudyjskiej, pokazując deszcze i naszą zieleń. Tak? Bo jak się pojedzie do Arabii Saudyjskiej, to są tylko piochy, suche wiechcie i kamienie, kamory i ciągle słońce grzeje i w ogóle nie ma się gdzie schować. Więc jak oni przyjeżdżają tutaj, to tu jest po prostu raj na ziemi, tak? Pełny zieleni. My oczywiście chodzimy, kwękamy i że narzekamy, że na leje, że na węgiel, że kalosze trzeba zakładać. A to, proszę Państwa, że zawsze, proszę Państwa, w naturze wszystko zmierza ku środkowi. Jak się przegnie w jedną stronę, to później trzeba odbić w drugą stronę. Jak ze sprężyną, teraz miałem rekolekcję, prowadziłem, to też im to tłumaczyłem, że jak się sprężynę rozciągnie, to ona siłą rzeczy później wraca do środka poprzez amplitudy, tak, uderzające. Tak jak się przegnie w jedną stronę jedno ekstremum, to później trzeba się liczyć z drugim ekstremum. Tak? Więc to trzeba tę rzeczywistość no, jakoś mądrze przeżywać. No i ten Piotr chce tę chwilę zatrzymać, ale tego się nie da zatrzymać. Tego się nie da zatrzymać. I to tu w tej Ewangelii jest świetnie pokazane, mianowicie, że Pan Jezus mówi, że w ogóle Piotr nie wie, co mówi, że Pan Jezus idzie do Jerozolimy i to jest nasza duchowa droga, proszę Państwa. Jeśli ktoś chce się tylko zatrzymać na tym przyjemnym doświadczeniu tu teraz, to wcześniej czy później będzie sfrustrowany. Natomiast nawet jeżeli to przyjemne doświadczenie jest, na przykład mam urlop, tak, albo ten piękny dzień dzisiejszy, tak, on zaraz skończy się, bo słońce zajdzie, przyjdzie chłód, etc., etc. I teraz gdyby ktoś chciał się skoncentrować i tylko i wyłącznie na tym pozytywnym doświadczeniu, bo ono jest pozytywne jak najbardziej, to się wcześniej czy później zawiedzie, czy się sfrustruje. Natomiast to, co Pan Jezus pokazuje, to jest tak, to To przemienienie, on mówi, musi iść do Jerozolimy, w innym tekście synoptycznym, iść do Jerozolimy, umrze i zmartwychwstanie. Czytamy to w tym drugim czytaniu, że Pan Jezus później umarł, ale po śmierci zmartwychwstał. I kiedy my, i siedzi po prawicy Ojca, i kiedy ja nawet doświadczam jakiegoś przykrego elementu przemijalności, czy przykrego doświadczenia, to mając w perspektywie Pana Jezusa, ale tu trzeba, proszę Państwa, prowadzić życie duchowe, bo ja mam w perspektywie Pana Jezusa i dzięki Jego zmartwychwstaniu, mimo że zachodzi słońce, mimo że przyjdzie zaraz listopad, za jakiś czas, mimo że ja zawsze mam takie doświadczenie, mianowicie, że jak słyszę, że mówię, dzień jest dłuższy od najkrótszego w roku o tyle i tyle. No to ja, zaraz będą tego, zaraz przyjdzie maj, tam to wiecie, tam zimna Zośka, później Boże Narodzenie, <laughs> Boże Ciało, upał blisko będzie jak 150, może burza przyjdzie jak zwykle, tak, później będą wakacje. I na Jana słyszę, po Janie słyszę, dzień jest krótszy od <laughs> tego i od razu mówię, no zaraz będzie listopad, zaraz będą te słoty i będzie krótko, i będzie ciemno i trzeba będzie się... To jest normalna sprawa. I teraz już w momencie, kiedy to płynie, teraz już jak ja mam w perspektywie Pana Jezusa, to od razu przerzucam zwrotnicę, ale Ty jesteś. A Ty jesteś słońcem niezachodzącym. Ty jesteś moją nadzieją, moją radością, moim pokojem, moim wszystkim. I bez względu na to, jaka jest aura na zewnątrz, to dzięki temu, że ja Ciebie mam, to ja się nie rozpadam. Tak? Mam Ciebie i jest okej. Ty sprawujesz nade mną opiekę, ty troszczysz się o mnie, ja się z Tobą przyjaźnię, poświęcam Ci mój czas na modlitwę, jestem z Tobą blisko i przez to nie tracę sensu i nie tracę smaku życia, nawet jeśli ten smak jest nieciekawy. Dlatego, że proszę zwrócić uwagę, że Pan Jezus ładuje im akumulator nadziei, wiary i miłości po to, żeby oni się nie rozpadli w momencie, kiedy przeżyją, będą musieli przeżyć zgorszenie krzyża. Ten akumulator najprawdopodobniej nie był do końca doładowany, ponieważ jak widzimy, jak oni się zachowują w Wielki Piątek, w Ogrójcu, to jest ta sama trójka w Ogrójcu, tak? Piotr, Jan i Jakub. Oni wszyscy, oni obaj, oni trzej siedzą i są przestraszeni, zasnęli z obawy, bo się boją, uciekają w sen. To oni się rozpierzchają, tylko Jan zostaje pod krzyżem. Może tylko ten, rzeczywiście ten Jan jedyny, który tak był doładowany tym doświadczeniem na taborze, że on wytrzymał to miażdżące doświadczenie, stojąc pod krzyżem, w nadziei, że to się zmieni, ponieważ Pan Bóg jest na niebie i na ziemi i dla Niego nie ma rzeczy niemożliwej. I żeby wam to troszkę bliżej pokazać, przytoczę dwie rzeczy. Mianowicie, jedną to taką wysłuchałem historię w konferencji o Opatrzności Bożej Ojca Pałysa. Warto sobie tu ją znaleźć. Bardzo, bardzo fajne. To zresztą ojciec Pałys uważam, że jest bardzo, bardzo wart posłuchania.
I mam nadzieję, że mi nie będzie za złe, że przywołam tę historię, ale ona mnie niesłychanie dotyka. Mówiłem o niej na Ricie, ale chcę, bo na Ricie części z was nie było, więc pozwolę sobie ją powtórzyć. Mianowicie ojciec Paweł opowiada taką historię, którą wyczytał gdzieś w annałach dominikańskich z 1915 roku. A była taka sprawa, że mieli ten klasztorze, była pierwsza wojna światowa, w klasztorze był jakiś dostawca cukru, który był bardzo zbożnym człowiekiem. I przyjmował codziennie komunię świętą i oddawał się pod opiekę Bożą przez ręce Matki Najświętszej. No i pewnego dnia powiedział im, że chce jechać do swojej żony, odwiedzić małżonkę. No więc jak wiadomo, małżonka, rzecz ważna, znaczy nie rzecz, tylko osoba ważna, sprawa ważna, więc powyższym zapakował plecak i pojechał. Wsiadł w pociąg. Wsiadł w pociąg, pociąg był wypełniony żołnierzami rosyjskimi. Jak go zobaczyli, to był młody chłopak w okresie produkcyjnym, znaczy reprodukcyjnym i jak go zobaczyli, no to zaczęli się tam z niego drwić, pokpiwać, że on nie w wojsku, etc., etc. No więc on zaczął tam ich przekupywać początkowo jakimiś rzeczami, które miał w plecaku. Rzeczy się skończyły, doszło do jakiejś przepychanki i ten chłopak został wyrzucony w biegu z pociągu. Runął głową w dół, uderzył o kamień, ale przeżył. No i można powiedzieć, no katastrofa, tak? No ale się pozbierał. Ważną rzeczą jest tutaj to, że był zbożny i oddawał się pod opiekę Bożą. Pozbierał się, no i ruszył drogę wzdłuż tego torowiska, no bo mówi, że gdzieś do jakiegoś sioła dojdzie. Sioło, tak, to wiem, tak, sioło to jest tak, wieś, tak, osada, tak? Do jakiegoś sioła dojdzie. Idzie, idzie, patrzy, dochodzi do stacji, a tam retes i rejwach. Co się stało? Okazało się, że pociąg, którym jechał, wpadł na inny pociąg, bo ktoś tam się zepsuła zwrotnica czy coś. I w tym pociągu ci żołnierze, którzy tam byli, no tacy jacy byli, zginęli. I on byłby zginął. No i tu się zjawi, proszę Państwa, od razu nam się jawi drugi okres warunkowy z gramatyki, tak? Gdyby był nie został wyrzucony, to byłby zginął w tym razem z nimi. Ale ponieważ został wyrzucony, to nie zginął z tymi żołnierzami. I wrócił do klasztoru i podziękował Matce Bożej za to, że no, wyprosiła mu to ocalenie, które było w trudnych okolicznościach. Gdyby Pan Jezus był nie umarł, próżna jest nasza wiara, bo by nie zmartwychwstał, mówi święty Paweł. W związku z powyższym czasami jest tak, Pan Bóg czasami tak prowadzi, że przez trudne doświadczenia, ale przeżywane w wierze, jesteśmy w stanie przejść przez ciasną bramę oczyszczającą nas, która przynosi w efekcie ocalenie czy jakiś inny dobry plon. Natomiast jeżeli się zatrzymamy tylko i wyłącznie na tym trudnym doświadczeniu, no to może być różnie.
Możemy się rozpaść, możemy stracić wiarę. Ja miałem dyskusję teologiczną na temat tej całej sprawy i jeden z moich kolegów przywołał psalm, bo tam jeden powiedział, a co z tymi żołnierzami? No ale ci żołnierze, ponieważ się zachowywali tak, jak się zachowywali, można zakładać, że oni tam zbożni nie byli, pod opiekę Pana Boga się nie oddawali. Natomiast jeden z moich kolegów przywołał psalm, chyba 29 albo 79, już nie pamiętam. Pan Bóg jest tarczą dla tych, którzy się u Niego chronią. Jak ty się chronisz pod płaszcz Boży, to się Pan Bóg chroni mianowicie w takich rzeczach, chociaż czasami musi cię ochronić przez trudne doświadczenia. Natomiast, żeby to można było przeżyć, to oczywiście taki dzień jak dzisiejszy, przepiękny, słoneczny, wiosenny, który ładuje akumulatory, ma również nas przygotować, również w aspekcie duchowym przeżywanej mszy świętej, na to, że może przyjść jakaś trudna okoliczność, trudna sytuacja, niemniej jednak ważna ze względu na moje zbawienie. I wziąłbym to od strony nie tylko duchowej, a wziąłbym od strony humanistycznej, ogólnej. Nawet jeśli ktoś byłby tutaj szukający, poszukujący, niewierzący, niepraktykujący, przyszedł tu przez tak zwany w cudzysłowie przypadek. Otóż przywołam film, który jest absolutnie niereligijny, ale ma niesłychanie uniwersalne przesłania. Mianowicie mam tu na myśli niezwykłe przypadki Benjamina Buttona. Benjamin Button, tak? Tam jest taka historia, pamiętam jej imienia, miałem sprawdzić przed mszą, ale zapomniałem oczywiście. No a powiedz, ta główna bohaterka, ta przyjaciółka tego Benjamina jest tancerką. I ona pracując w Nowym Jorku w balecie, funkcjonuje w bardzo rozwiązłym środowisku. Nawet do tego się przyznaje. No i jest świetna właśnie, tam jest taka scena, kiedy on używa właśnie ten tryb warunkowy, drugi tryb warunkowy, gdyby nie było, to się zdarzyło tak tam, bo tam wychodzi, ktoś tam, nie, tam kupił, za późno postawił samochód, ktoś tam się zagapił z kupowaniem ciastka, coś tam tego, coś tam, summa summarum, powiedziałbym, suma tych zdarzeń spowodowała, że kiedy ta dziewczyna wyszła na ulicę, akurat podjechał samochód, który ją uderzył, zniszczył jej dom, złamał jej nogę, która spowodowała, że ona więcej już nie może tańczyć. Ale co powoduje, że ona nie może już więcej tańczyć? To zdarzenie, trudne i bolesne, dramatyczne, spowodowało, że ona została wyciągnięta z tego dekadenckiego środowiska.
Ona zaczęła pracę w kwiaciarni, a po czym wróciła do Stanów i związała się z tym Beniaminem. Ja już pomijam te kwestie sakramentalne i tak dalej, w ogóle nie wchodzę w to, bo nie chcę w ogóle, bo to nie o to chodzi. Tylko mi chodzi o to, że ona później założyła rodzinę, urodziła córkę i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. A gdyby została w tym Nowym Jorku, w tym dekadenckim, rozwiązłym świecie, to być może po prostu rozsypałaby się jak domek z kart na okoliczność zawiedzionych nadziei, bo skończyłaby się kariera, skończyłoby się to towarzystwo i skończyłaby się całość, tak? Dlatego istotną rzeczą jest to, żeby patrzeć na swoje trudne doświadczenia w tej perspektywie taboru, tak? Że tabor mnie ładuje, ale kiedy przychodzi moment doświadczenia bolesnego, to ja jestem skupiony na Tobie, ponieważ Ty jesteś dla mnie, Panie, najważniejszy. Ty jesteś słońcem niezachodzącym na widnokręgu. Ja wierzę w zmartwychwstanie. A ponieważ wierzę w zmartwychwstanie, więc wiem, że nie ma rzeczy, która by mnie nie wyprowadziła na prostą. Dzisiaj dostałem na Facebooku taki, to już mam kończyć, ale to myślę, że to warto jest, jeszcze to wam przywołam i już uciekam. Mianowicie dostałem taki link właśnie odnośnie do tego Pałysa. I on przywołuje taką myśl jednego z ojców Kościoła. Jeśli doszłaby wieść o jakimś nieszczęściu, czy przeraziłbyś się, Abba? Zapytano Teodora. Starzec rzekł, jeśli niebo by spadło na ziemię, Teodor nie zadrży. Uprosił bowiem modlitwami u Boga, aby usunął u niego strach. 15 wieków później jezuicki kapłan, znamy go, bo już książkęśmy sprowadzali, polskiego pochodzenia i misjonarz, ojciec Walter Ciszek, znamy? Znamy. Zostaje aresztowany i uwięziony w Związku Radzieckim na ponad 20 lat. Najpierw przebywa w izolatce, a następnie w syberyjskim obozie robotniczym, gdzie doświadcza najbardziej brutalnych warunków, jakie można sobie tylko wyobrazić. I właśnie wówczas przechodzi swoją przemianę. W strachu odnalazł nadzieję, a w zamknięciu oddał swoje życie Bogu. Przed śmiercią wyznaje najpełniejszą wolność, uwaga, najpełniejszą wolność, jaką kiedykolwiek znałem, największe poczucie bezpieczeństwa pochodziło z porzucenia mojej woli, aby czynić wolę tylko Pana Boga. Żeby tak się zdarzyło, musi przyjść taki moment takiego ścisku, tak, że ja po prostu puszczam wszystko i Ty jesteś dla mnie jedyny. Amen.